No i witajcie, nowa zabawka na gospodarstwie, zaprawiarka. Będziemy zaprawiać, tak jak mówiłem. Jedziemy w tym roku typowo ekologicznie. Eee, powiem Wam, że zastanawiam się właśnie, gdzie to urządzenie zamontować, czy zamontować je tu na sadzarce. Eee, myślałem tutaj właśnie o tym miejscu na rogu, żeby tutaj dorobić taką ramkę i tu nadstawić to. Eee, bądź druga opcja, jaka mi przychodzi na myśl, eee, zamontować ją, Boże, jak się ktoś wścieka, zamontować ją tutaj z przodu na M F-ie, na obciążnikach tu do przodu. Jeszcze dodatkowe osiemdziesiąt kilo będzie obciążenia. Także tak sobie pomyślałem, że to może być całkiem fajna sprawa. E, może trochę o samej zaprawiarce, tak? Bo historia jest ciekawa, bo w momencie poszukiwań zaprawiarki wiedzieliśmy, że będziemy zaprawiali humusem Active e, sadzeniaki. No i tam wiadomo, gęstość filtrów, wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Nie ukrywam, była zaprawiarka innej firmy. Sprawdziliśmy, jak to funkcjonuje z właśnie humusem. No niestety nie będę robił antyreklamy, ale, ale wychodziło słabo. Tutaj jeszcze próby nie robiłem, aczkolwiek producent mówi, że tutaj wszystko będzie hulało, bo już takie próby były. Podobno już ktoś testował. Nie wiem, ile w tym prawdy. Miejmy nadzieję, że producent wie, co mówi. Nie, ale teraz tak całkiem serio. Tak naprawdę jak ktoś usłyszał, czy będziemy zaprawiali ziemniaki, pukał się w głowę i panowie, to nie ma szans, żeby to się udało, tak? Bo, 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 bo to nie pójdzie. Co do może zamontowania samych dysz spryskujących, zaraz światła kawałek odpalę. Dysze zamontowałem sobie w ten sposób, tak jak widać. Tak jak widać, one są tutaj zamontowane. Tu, tu. Tutaj jeszcze z tej strony będzie zamontowana, ale to będę musiał sobie koło zdemontować, żeby wywiercić otworek. Docelowo wpadłem na taki pomysł, że fajnie by było wykorzystać o, a, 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 otwór konstrukcyjny, który tutaj jest. Widzicie? O, tutaj o ten. I tutaj dorobić taką w dół, o tutaj w tą stronę. Dorobić sobie taką poprzeczkę, trochę ją skontować w tamtą stronę, żeby było ok. Żeby w dobre miejsce ten oprysk trafiał. No i w teorii powinno być dobrze. Na razie na szybko to właśnie wykorzystałem te fabryczne uchwyty, które tutaj producent nam dał. No, ogólnie to nam sporo tutaj rzeczy przysłali, bo e, oprócz jakiejś tam skrzynki sterującej, e, Skrzyneczka sterująca to jest, to jest taka, tu jakieś światełko, tu włącz, włącz, wyłącz, wyciągany włącznik. Nie pamiętam, nie wiem, nie zapoznawałem się jeszcze z instrukcją, czy wkładane, czy wyjmowane, to jest włączone, jak tam jest. Sporo osprzętu jakiegoś takiego do montażu, tak jakieś tam końcówki zapasowe, dysze wymienne. E, tu jakąś tam tabelę mamy. Zaraz wam pokażę. Czekajcie, do góry nogami. O, o tak. E, no i tutaj jest wszystko rozpisane, różowy, jasny, pomarańczowy, jaki wydatek przy ilu dyszach, jaki rozstaw, jakie co. Także fajnie, fajnie, że takie coś producent daje, nie? Nie trzeba siedzieć, próby robić, myśleć, zastanawiać się, jak to, jak to ustawić. Także ostatnio, mówię, całkiem sporo się dzieje u nas na gospodarstwie, bo tutaj i sadzeniaczki przychodzą, i właśnie e, i maszyny jakieś przychodzą, tak, cały czas, cały czas non-stop coś się dzieje, nie? E, zaprawiarkę będziemy wykorzystywać jeszcze później e, dwojako właśnie, właśnie tutaj z racji tego, że będzie jeszcze w inny sposób wykorzystywana, e, również do uprawy ziemniaków, to zastanawiam się właśnie nad montażem jej na ciągniku, tak? Że to będzie najlepsza opcja, dorobić jakiś tam uchwyt z przodu właśnie do M F-a. M F ma wywiercone otwory, tylko że znowu później formowanie, sadzenie oczywiście jak najbardziej M F-em, bo przodu nie będzie mu zrywało, w Arbosie będzie zrywało przód, ale to jeszcze się okaże, może nie będzie zrywało, zobaczymy. A jeśli chodzi o formowanie, no to w formownicy na pewno Arbos będzie jeździł, bo będzie pasował rozstawem do formowania rzędów. Więc teraz muszę zmierzyć się z zadaniem, jak to zrobić, żeby było dobrze, tak? Żeby ta sama ramka pasowała i do M F-a, i pasowała właśnie do Arbosa. Nie wiem, czy ją w jakiś sposób regulowano zrobię, czy... Yy... No nie wiem, jeszcze nad tym pomyślę, tak? Mam tu jeszcze kilka dni do przemyśleń, weekend nadchodzi, także na spokojnie to sobie, na spokojnie to sobie przemyślę, przedumam, jak to ogarnąć, żeby dobrze było. Także sadzareczka widać, jak wygląda, tak. Fajna, nowa zabawka. O, przyjemnie się będzie sadziło, przynajmniej robota będzie ubywała, tak, bo to trzy metry robocze będzie. Dobrze mówię trzy metry? Dobrze mówię trzy metry. E, więc będzie, będzie szybko robota szła cała. No cóż, czy dużo koni potrzeba, czy mało koni potrzeba do tego? Moim zdaniem mało, bo maszyna jest potężna. E, bardziej tutaj chodzi właśnie o stabilność ciągnika i o jego balast, aniżeli o, e, aniżeli o moc, bo moc tutaj tak naprawdę, no to jakieś tam myślę, że sześćdziesiąt siedemdziesiąt koni to w zupełności wystarczy, żeby to pociągnąć. Tylko właśnie chodzi o balast, nie? O balast i o moc podnośnika, bo to są dwie kluczowe rzeczy, żeby po pierwsze nie zrywało nam tego zestawu przodu w ciągniku, A druga sprawa, żeby podnośnik był na tyle silny, żeby mógł te dwie tony z hakiem, tak, bo dwie tony z hakiem, bo tonę chyba, z tego co pamiętam, tonę pięćdziesiąt, chyba tonę pięćdziesiąt waży, e, waży sadzarka, e, plus jakieś tam osiemset kilogramów zasypu, tak, wiadomo, z jakimś tam kopcem się nasypie, czyli górką, e, no to wyjdzie nam tam plus minus dwie tony, nie? Także dosyć, e, dosyć spory ciężar na podnośnik. No i cóż, no zobaczymy, tak? Mówię, dużo się ostatnio dzieje, czasu mało, woda na polu, <laughs> wejść nie można. Dobrze, że to wszystko tak się rozciągnęło w czasie z jednej strony, że ta woda jest, to i zaprawiarkę zdążyliśmy namierzyć i, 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 i w ogóle i w szczególe, tak? Ale właśnie tak teraz tak myśląc sobie tutaj, opowiadając wam o tym wszystkim, mm, właśnie przychodzi mi na myśl montaż tej zaprawiarki na ciągniku, że to będzie najlepsza, e, najlepsza opcja z możliwych, tak? Bo no nic lepszego, nic mądrzejszego mi nie przychodzi do głowy. Nic mądrzejszego mi tu do głowy nie przychodzi. Tak jeszcze myślę, ale, ale chyba nie. A jeszcze jedno pytanie mam, e, jak ktoś tam już do tego momentu wytrzymał i obejrzał, e, weźcie mi powiedzcie, e, czy jak ustawię sobie Lorda sadzeniaka na siedemdziesiątce piątce Redlinie co trzydzieści, czy będzie to optymalnie, czy to będzie za rzadko, czy to będzie za gęsto. Sadzeniak, dwa kalibry sadzeniaka mamy, bo pierwszy kaliber sadzeniaka to jest czterdzieści pięć, jak dobrze pamiętam, tak, czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć to jest pierwszy kaliber, a drugi kaliber to jest trzydzieści pięć czterdzieści pięć. Czyli mamy dwa kalibry, więc tutaj chętnie bym wysłuchał waszej opinii, jak to, jak to ogarnąć, jak to zrobić, jak to ustawić. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No co? Trzeba maszynę składać powoli, montować właśnie to wszystko na, na maszynie i zapierniczać, do roboty się brać, tak? Bo no mówię, no kurczę, krótki czas. Jeszcze tak sobie myślę właśnie, troszkę mały zbiornik jest, bo mogliśmy, e, mogliśmy wziąć sobie na przykład, nie wiem, sto litr, sto litrowy, bo tam firma chyba ma nawet sto litrów albo nawet sto dwadzieścia litrów. E, zamontować z przodu na ciągniku i na przykład na agregacie ścierniskowym jakbyśmy zamontowali sobie takie cudo, tylko że wiadomo, no uzupełnianie tej cieczy, nie? To wtedy moglibyśmy od razu z automatu podawać, czy właśnie jakieś bakterie na rozkład tej e, masy Czy to zielonej, czy właśnie gdzieś tam w postaci jakiejś tam sieczki. Fajny patent by był, kurde. Teraz mi dopiero do głowy przyszło. Bez kitu. A to przecież żaden problem by był drugi komplet dysz założyć na, na maszynę współtowarzyszącą i, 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 i to zrobić na trzech metrach. Musiałoby tych być dysz sześć. Bo one tam po pięćdziesiąt centymetrów mniej więcej mają. No dobrze mówię. Musiałoby ich sześć być. I wtedy byśmy, w, tak jak w uprawówce, mogli sobie od razu jakieś tam do glebówki podawać jakieś bakterie, a jeśli chodzi o ścierniskowiec, no to wtedy na ciśnieniu byśmy zeszli, no i dawalibyśmy w ten. Kurde, ale dałem tyłka. Bez kitu. Dopiero teraz mi do głowy przyszło. Nie no, masakra. Dobra. Ja cię kręcę. Ajajajajaj. No, jeszcze wracając do maszyny, będę musiał w, Arbo- w Arbosie. W Arbosie takie gniazdo mam, ale w Maseju nie mam takiego gniazda, będę musiał go dorobić. A może i jest w Maseju? Chyba jest z tyłu na tym. Świński ryjek. Chyba był, mi się zdaje. Aż później sobie sprawdzę, na spokojnie. W Arbosie na pewno jest, bo to dorabiane było, tak? Dorabiane to wejście było, więc na, na sto procent jest. Fajnie by było, jakby producent jeszcze nam tutaj dawał, oferował na przykład, nie wiem, jakąś przejściówkę do świateł, nie? Tak jak są tu. Bo tutaj na przykład mamy gniazdo, tam jest na zaprawiarce. Wtykamy wtykę w gniazdo i ten kabel nam się nigdzie nie poniewiera, tak? Nawet jakby gdzieś to miało na dworze stać z jakąś maszyną, to całą skrzynkę sterującą zabieramy, nigdzie woda nie, nie naleci nam. I, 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 i teoretycznie powinno być dobrze. Tak jak ja zawsze powtarzam, nie? A w praktyce to różnie to wychodzi. No dobra, biorę się dalej za pracę. Muszę koło sobie w sadzarce zdjąć, żeby e, właśnie ten otworek tam wywiercić z jednej i z drugiej strony, to lewarkiem podniosę z tej strony. Wywiercę otworek, zamontuję właśnie jeszcze jedną dyszę, z drugiej strony powtórzę operację. E, no i na dzisiaj będę kończył powoli, bo i tak już jest pewnie gdzieś tam koło dwudziestej, nawet może po dwudziestej. Także myślę, że tyle. Ziemniaczki sobie, e, ziemniaczki sobie leżą, e, leżą, czekają. Tak jak gdzieś tam mówiłem, wspominałem, odmiana żagiel. Jest ładnie widać, żagiel, C N Nidzica, odmiana regionalna, tak, dodatkową dopłatę można do tego uzyskać, wysadzając taki materiał. W jakiej kwocie już nie pamiętam, nie chcę wam skłamać, tak, bo to cały czas się zmienia, cały czas Cały czas te kwoty dopłat się zmieniają, tak? To tutaj nie chcę Wam kłamać, bo szczerze nie zapoznawałem się jeszcze z kwotami. Jak zdążę namierzyć, nim, zmontu- nim będę montował filmik, to, to Wam to wkleję gdzieś tutaj pod, pod, po, albo pod filmem, albo e, wstawkę zrobimy, nie? Jaka kwota. No i cóż, cóż więcej Wam tu jeszcze powiedzieć na temat właśnie samego sadzenia. No będzie ciekawie, tak, bo kontrolkę musimy zostawić. Kontrolka będzie miała około sześciu metrów, więc żaden rozsiewacz nam nie wejdzie tam, żeby rozsiał e, nawóz mineralny, więc będziemy musieli, kurde, no niestety ręcznie to rozsiać, tak? Tak jak mówiłem, że jeden worek nawozu sztucznego będzie potrzebny, więc to właśnie jest ten moment tego jednego worka, że trzeba będzie go zorganizować, ale to mówię, u taty, u taty w stodole leży, także leżał chyba ze trzy lata, to w końcu się doczekał. E, zmierzymy dokładnie areał, jaki tam będzie, ile tam arów, zważymy ten nawóz, ile tam go trzeba wysiać, wysiejemy go ręcznie. Później, żeby zafałszowania nie było, że rozsiewacz coś tam gdzieś dorzucił, to od tej granicy właśnie, od tej działki odsiejemy też tam kilka metrów ręcznie. E, no i zobaczymy dalej, co się będzie działo, tak? Teoretycznie e, właśnie odmiana żagiel powinna nam bardzo fajnie rosnąć, bo ona ma troszeczkę mniejsze wymagania, jest właśnie na ciutkę słabsze stanowiska. Przede wszystkim jest to odmiana z tych starych, starych odmian, bo ona była odtwarzana z tego, co pamiętam, z banku genów, ale to może o samym żaglu opowiem Wam w innym odcinku. Tutaj nie chcę Wam na chwilę obecną bzdurna opowiadać, bo nieprzygotowany jestem z, z tej odmiany jeszcze tak dokładnie, dokładnie. Mniej więcej pobieżnie już wiem, bo jak zapoznawałem się z materiałem sadzeniakowym, właśnie z dostępnym, jakim, jaki, jaki możemy wybrać, co tam mamy, co możemy sobie wziąć. Z centrali właśnie szukaliśmy czegoś na słabsze stanowiska, czegoś o mniejszych wymaganiach. No i padło właśnie na tego żagla, bo mówię, tutaj jeszcze znowu kasa przemówiła za nim, bo z racji tej odmiany regionalnej jest dodatkowe dofinansowanie do tego. Także, no mówię, nie będę Was zanudzał. Jak wytrwaliście do końca, super, łapka w górę. Dzięki Wam bardzo. Powolutku coraz, coraz, coraz bliżej właśnie tego sadzenia jest. Także myślę, że tych filmów za chwilę będzie dużo, dużo więcej. Troszeczkę Wam tutaj jeszcze rozwieję wątpliwości właśnie w momencie sadzenia, jak to będzie wszystko wyglądało, jak to będzie prowadzone. Także myślę, że materiały będą bardzo ciekawe, bardzo merytoryczne przede wszystkim, bo tutaj od momentu sadzenia aż do momentu zbioru będziemy mieli całe grono ekspertów, tak, którzy będą czuwali nam tutaj właśnie nad tym, aby ten plon wyrósł zdrowy, żeby, żebyśmy mieli szczęśliwego ziemniaka, a nie smutnego ziemniaka.
No i żebyśmy mieli zdrowego ziemniaka przede wszystkim, tak? Bo e, uwierzcie mi, ostatnio bardzo miła rzecz mnie spotkała. E, pan stwierdził, że kupował ziemniaki gdzieś chyba ze Szczecina, czy już nie będę bzdur opowiadał, gdzieś tam z drugiego końca Polski całkowicie. Stwierdził, że kupował po czterdzieści złotych za kilogram i te ziemniaki się nie nadawały. Od nas kupił po złoty pięćdziesiąt za kilogram i ziemniaki się nadają i są, mówi, że są świetne w smaku i, i w ogóle, i w szczególe, i w ogóle się zajada i cały czas zamawia, widzę non-stop te same, e, te same osoby zamawiają na Allegro, non-stop w te same miejsca paczki idą, śmieję się już do żony w pewnym momencie, że mówię, w ciemno możemy etykiety drukować i naklejać i tylko czekać po prostu, aż dany, dana osoba kupi i po prostu tylko wrzucić w paczkomat i wysłać, nie? A, no bo właśnie w ogóle w szczególe to w paczkomaty pakujemy ziemniaki i wysyłamy, nie? Dużo informacji Wam przekazałem, chyba nawet za dużo jak na tak krótki odcinek. Dobra, na razie. Do następnego.